Tramwaje to silny symbol krajobrazu Olsztyna, zakotwiczony w historii. Były wyznacznikiem nowoczesności, gdy na początku XX wieku miasto wchodziło w epokę swojego prosperity. Olsztyńskie tramwaje łączyły wtedy dworzec główny z tętniącą życiem ulicą Grunwaldzką i wiodły dalej nad Jezioro Długie. Łączyły też najstarszą dzielnicę Olsztyna Zatorze ze Starym Miastem. Komunikacja szynowa wytyczała wówczas kierunki rozwoju i do tej pory dominuje ona w myśleniu urbanistycznym wielu najciekawszych i najlepiej rozwiniętych miast Europy. Po II wojnie światowej i dwóch dekadach użytkowania historycznej infrastruktury tramwajowej, ówczesne władze zdecydowały o likwidacji torowiska i zahamowaniu zielonego transportu miejskiego. Tramwaje na całe 50 lat zniknęły z krajobrazu Olsztyna. W powojennej rzeczywistości stolica Warmii i Mazur zaczęła się dynamicznie rozwijać, powiększając swój obszar kilkakrotnie. Zaczęto budowę dwóch szpitali wojewódzkich. Później powstały duże dzielnice mieszkalne, takie jak Pojezierze, Nagórki, Jaroty i Pieczewo, połączone wzajemnie i z centrum jedynie komunikacją samochodową. Aut zaczęło też znacząco przybywać.
U nas w Olsztynie mamy zarejestrowanych 160 tysięcy samochodów. Przecież my mamy 168, 170 tysięcy mieszkańców, a więc praktycznie wychodziłoby na to, że na jedną osobę przypada jeden samochód. Jest to absolutny rekord. Ja to mówię wprost, jeśli te wszystkie samochody, 160 tysięcy, plus 40 do 50 tysięcy samochodów, które codziennie przyjeżdżają z naszego miejskiego tak zwanego obszaru funkcjonalnego, czyli nasi sąsiedzi do Olsztyna, to po prostu brakuje asfaltu pod kołami, bo te samochody nie są w stanie płynnie jechać.
Generuje to wiele utrudnień i kosztów dla mieszkańców. Od zatłoczonych ulic i braku miejsc postojowych począwszy, po zanieczyszczenie środowiska, spore koszty poruszania się po mieście, duże straty energii i czasu. Stworzenie komunikacji niskoemisyjnej było niezbędnym krokiem w rozwoju. Nowe linie tramwajowe wpisały się w mapę miasta niczym najpilniejsze potrzeby. Połączenie kampusu uniwersyteckiego i południowych osiedli mieszkalnych z centrum miasta i dworcem kolejowym. Obecnie drugi etap rozbudowy skomunikował południowo-wschodnią część Olsztyna, łącząc Pieczewo i Nagórki z dworcem PKP i Starym Miastem.
Linia została też wydłużona od ulicy 11 listopada do Wysokiej Bramy. Obie duże inwestycje kosztowały miasto niespełna 1/5 ich budżetów, z czego ponad połowa środków została przeznaczona na gruntowną przebudowę ulic i skrzyżowań, na którą miasta nie byłoby stać bez zaangażowania środków unijnych. Wykonano kompleksowo infrastrukturę uliczną, liczne buspasy i ścieżki rowerowe oraz chodniki. Do tego wymieniono oświetlenie i wszystkie sieci podziemne, deszczowe, wodociągowe, kanalizacyjne, ciepłownicze i energetyczne. Tramwaje mają rolę miastotwórczą. Dzięki nim zmienia się krajobraz, poprawia się wygląd miasta. Wzdłuż tras powstają mieszkania, firmy i instytucje. To element rozwoju długofalowego i z pewnością zaowocuje w najbliższych dekadach. Mieszkańcy pytają o kolejne trasy i przystanki. Turystom również przypadły do gustu limonkowe olsztyńskie tramwaje.
Wiele osób mówi mi o tym, że panie prezydencie, jesteśmy bardzo zadowoleni. Cieszymy się, że możemy nasz samochód pozostawić obok domu, na parkingu. Czy też miałem i takie głosy. Panie prezydencie, sprzedaję samochód, rezygnuję, bo dzisiaj wystarczy mi tramwaj, którym dojadę w sposób szybki, sprawny. Tramwajem możemy się najszybciej przemieścić w mieście Olsztynie.
Obecnie z tego transportu korzysta ponad 20 tysięcy pasażerów dziennie i liczba ta systematycznie rośnie. Idea rozwoju współczesnych miast polega na tym, że mieszkańcy w miarę możliwości przesiadają się z samochodów na niskoemisyjne i tanie środki transportu. To niezbędny wymóg przyszłości miast zielonych, czystych i dobrych do życia.